Jest czwartek, 26 stycznia. Wyobraź sobie, że przygotowujesz się do podróży, podczas której będziesz miał do wykonania ważne zadanie. Słuchając fragmentu Ewangelii, zwróć uwagę na to, jak Jezus przygotowuje uczniów do drogi. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Marka.
Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie. Oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże.
Jezus, przygotowując uczniów do drogi, uczy ich całkowitego zaufania Bogu. Radzi, aby zamiast polegać na własnych siłach i dobrach materialnych, oddali się Jego opiece. Wszystko, czego będą potrzebować, znajdą u ludzi, których spotkają na swojej drodze. Jakie sprawy w Twoim życiu możesz powierzyć Panu, aby to On się o nie zatroszczył? W dzisiejszym fragmencie Ewangelii słyszymy, jak Chrystus dba o to, aby żaden z uczniów nie czuł się samotny. Posyła ich po dwóch, tak aby mogli być dla siebie pomocą w pojawiających się wyzwaniach. Jakich ludzi postawił na Twojej drodze Bóg, aby byli dla Ciebie podporą? Do kogo posyła Cię dzisiaj?
Jezus mówi dziś uczniom, jak powinni postępować w domach, w których się zatrzymają. Radzi im przyjmować to, co napotkają, i odłożyć na bok oczekiwania. Często boska odpowiedź na nasze prośby nie jest taka, jak sobie wyobrażaliśmy. Słuchając kolejny raz tekstu Ewangelii, zastanów się, jak zwykle reagujesz na pomoc, którą otrzymujesz od Boga.
Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie. Oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże.
Na koniec modlitwy możesz podziękować Jezusowi za ludzi, których dzisiaj spotkasz. Poproś Go o dar zaufania.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.